Spójrz na ten statek kosmiczny. Przypomina moduł księżycowy Apollo, z którego Neil Armstrong wykonał słynny wielki skok dla ludzkości. Ale skąd ta zielona farba? Otóż maszyna ta nie ma nic wspólnego z NASA. Przed tobą ściśle tajny Łunyj Korabl, który wyrównał szanse Sowietów w wyścigu kosmicznym. Poleciał w kosmos 3 razy, a podczas swej ostatniej misji miał nie tylko zabrać człowieka na Księżyc, lecz także położyć fundamenty pod nową kolonię. Według oficjalnej wersji zarówno cała misja, jak i sam Łunyj Korabl nigdy nie istniały, ale dokumenty znalezione w ukrytych archiwach po upadku Związku Radzieckiego ujawniły nie tylko program kosmiczny. Dziś dowiesz się o radzieckich bazach na Księżycu, niesamowitych dźwiękach nagrań na Wenus, a także laserach, które miały służyć w bitwach przeciwko USA na naszej orbicie. Tego typu tajne projekty miały pomóc Sowietom wygrać wyścig kosmiczny. Co takiego mogło zapewnić im zwycięstwo? Informacje z archiwum potwierdzają, że Związek Radziecki planował ustanowić kolonię w kosmosie. W 1961 w kinach ukazał się film science fiction pod tytułem Planeta Burz. Opowiadał historię dzielnych radzieckich odkrywców, którzy nie tylko wylądowali na Nowym Świecie, lecz nawet pływali w tamtejszym oceanie. Taka wizja nie kolidowała z ówczesną wiedzą naukową na temat Wenus, jako że astronomowie XX wieku widzieli tam jedynie grubą warstwę dwutlenku węgla. Zakładano więc, że skrywa ona rozległe ciepłe oceany. Ale podczas gdy widzowie oklaskiwali dzieło science fiction, nie mieli pojęcia, że nie była to wcale fikcja. Do czasu premiery Związek Radziecki przeprowadził 2 tajne loty na Wenus. Pierwszy z nich miał miejsce 4 lutego 1961 i przenosił pierwszą w historii sondę do badania tej planety. Jednak jej silniki niespodziewanie się wyłączyły, a statek nie opuścił nawet orbity okołoziemskiej. Niechętnie przyznając się do awarii, radzieccy urzędnicy twierdzili, że testowali ciężkiego satelitę. Za to już drugi lot, który odbył się w kolejnym tygodniu, zakończył się sukcesem i stanowił pierwszą misję na Wenus w historii ludzkości. Sonda Wenera 1 przeleciała blisko planety w maju tego samego roku, ale nie przesłała żadnych danych z powodu przegrzania anten. Taka była przynajmniej oficjalna wersja.
W 1965 sondę Venera 2 spotkał ten sam los, ale jej bliźniaczka Venera 3 bezpiecznie dotarła na Wenus i stała się pierwszym ziemskim statkiem kosmicznym, który wszedł w atmosferę innej planety. Jednak te cenne pomiary ponownie utracono z powodu przegrzania. Mimo tych niepowodzeń radzieccy urzędnicy i tak kontynuowali program, szukając miejsca na potencjalną kolonię, gdzie sierp i młot na czerwonym tle prezentowałyby się szczególnie dumnie. Venera 4 dotarła do celu w październiku 1967. Jej odporna na wysokie temperatury kapsuła zawierała cały sprzęt niezbędny do zbadania składu i warunków panujących w atmosferze Wenus. Tym razem, według oficjalnych raportów, sonda zdołała przesłać na Ziemię mnóstwo przydatnych informacji. Tylko z jakiegoś powodu Sowieci nie chcieli podzielić się tym, co rzekomo tam widzieli. Na szczęście przez cały ten czas Wenerę 4 obserwowała Mariner 5, pierwsza sonda wysłana na Wenus przez NASA. Amerykanie mieli dowód, że radziecki statek nigdy nie wkroczył w atmosferę, tylko szybko spłonął w jej górnych warstwach. Dzięki temu ustalono, że nie tylko chmury na Wenus składają się z dwutlenku węgla. CO2 okazało się stanowić 97% atmosfery planety, a obliczenia wykazały, że ciśnienie na jej powierzchni musi być dziesiątki razy wyższe niż na Ziemi. Aby radzieccy naukowcy mogli uzyskać te same dane, ich nowsze statki Venera 5 i 6 zostały wyposażone w trwałe, ale lekkie kapsuły wykonane ze stopu magnezowo-aluminiowego i zawierały spadochrony hamujące. Tym razem Sowieci oczekiwali, że sonda nie tylko wejdzie w atmosferę, lecz także zbada powierzchnię Wenus. Jednak gdy otrzymali pierwsze dane z kapsuł w maju 1969 roku, początkowo podejrzewali kolejną awarię. Sprzęt wariował, prawie godzinę po wejściu w atmosferę odnotował temperaturę na poziomie 320 stopni i ciśnienie 26 atmosfer ziemskich. W połączeniu z chmurami kwasu siarkowego te straszliwie gorące warunki wypaliły wnętrza obu kapsuł, gdy te znalazły się 20 km nad powierzchnią. Ale jako że obie sondy wysłały identyczne pomiary, nie było mowy o pomyłce. Wenus okazała się nie być tropikalnym rajem, tylko kwaśnym piekłem. Lecz choć marzenia o ustanowieniu tam radzieckiej kolonii legły w gruzach, głównym celem programu Venera było samo dotarcie na powierzchnię planety. Wymagało to jednak czasu, a Sowieci potrzebowali czym prędzej odnieść jakikolwiek sukces.
Chcąc ostatecznie nadszarpnąć reputację Ameryki, Związek Radziecki rozpoczął misję budowy bazy na Księżycu. Na początku lat 60. Stany Zjednoczone pozostawały w tyle. Kilka lat po sukcesie pierwszego ziemskiego satelity radzieckim inżynierom udało się wysłać na Księżyc sondę Łuna 2 we wrześniu 1959 roku. Jednak było to ich szóste podejście. 5 nieudanych utrzymywano z kolei w tajemnicy. Radzieccy urzędnicy dali jasno do zrozumienia, że zamierzają wysłać załogowe misje na Księżyc, a nawet założyć tam stałą kolonię. Departament Obrony Stanów Zjednoczonych natychmiast zlecił pracę nad ściśle tajnym projektem Horizon, którego celem była budowa bazy wojskowej na Księżycu. Amerykańscy eksperci, wiedząc o znacznej przewadze swoich rywali, w pośpiechu zdecydowali się wysłać na Księżyc kilka cylindrów. Do grudnia 1966 roku miał je zamieszkać garnizon 12 żołnierzy armii USA. Wystarczyło tylko wystrzelić 150 nieopracowanych jeszcze rakiet Saturn I i wydać na to 6 miliardów dolarów. Nie wspominając już o tym, że nikt nie wiedział, jak utrzymać taką bazę. Zadanie to powierzono inżynierom z dopiero co założonej NASA. Ci stwierdzili, że projekt Horizon tak naprawdę nie ma sensu. Już we wrześniu 1962 roku prezydent John Kennedy obiecał coś skromniejszego i bardziej wykonalnego. Do końca dekady wysłać człowieka na Księżyc. Wśród całej tej paniki NASA nie wiedziała jednak, że Związek Radziecki kłamał i nawet nie rozpoczął swojego programu. Na początku lat 60. biuro Siergieja Korolowa skupiło się wyłącznie na projektowaniu nowej superciężkiej rakiety nośnej N1, która była główną nadzieją na załogowe misje księżycowe. Podczas gdy statki Wenera wystrzeliwano z rakiety Molnija, której nośność wynosiła tylko 2 tony, N1 miała przewozić do 23,5 tony ładunku, czyli 12 razy więcej. Obietnica Kennedy'ego wyraźnie pobudziła Sowietów do działania, więc Korolow, który nie ukończył jeszcze nowej rakiety, dostał polecenie zaplanowania pierwszej misji na Księżyc. Pojazdy biorące w niej udział były zaskakująco podobne do tych z Apollo, jedynie 3 razy mniejsze i lżejsze, a więc mogły zabrać tylko jedną osobę w kosmos. Radziecki moduł księżycowy przypominał ten amerykański również pod względem sposobu, w jaki miał oderwać się od powierzchni Księżyca. Władze ZSRR chciały przeprowadzić misję już w grudniu 1967, ale jej sukces byłby tylko wstępem do ostatecznego triumfu Sowietów w wyścigu kosmicznym.
Przytłoczony pracą Korolew został zwolniony z obowiązków, a zadanie rozwoju bazy na Księżycu przydzielono do biura projektowego KBOM kierowanego przez Władimira Barmina. Ten, w przeciwieństwie do amerykańskiego wojska, posiadał już informacje na temat promieniowania na naszym satelicie i doszedł do wniosku, że załoga nie przetrwałaby na powierzchni. Obliczono, że najlepiej będzie pokryć przedziały mieszkalne cienką warstwą księżycowej gleby. Chroniłoby to nie tylko przed promieniowaniem, ale i meteorami. Takie rozwiązanie było przełomowe, a niektórzy projektanci baz na Marsie do dziś rozważają je w swojej pracy. Opierając się na tych obliczeniach, zespół Barmina chciał wykorzystać też glebę księżycową w szklarniach, tak jak w filmie Marsjanin. Kosmonauci gotowaliby wyhodowane tam warzywa w specjalnym przedziale kuchennym, a następnie kierowali się na siłownię. Woda pitna miała być uzyskiwana chemicznie w laboratorium. A na samej powierzchni zamierzano umieścić reaktor jądrowy, elektrownię słoneczną, obserwatorium i garaż dla łazików. Na cześć projektanta radziecka baza otrzymała przydomek Barmingrad, czyli miasto Barmina. Mogłaby przyjąć od 4 do 12 potencjalnych mieszkańców. Dostarczenie wszystkich ludzi i ładunków miało być zapewnione przez 3 lata regularnych startów nowej rakiety N1. Po 7 latach pracy, w 1969 roku, projekt Barmina w końcu trafił na stół radzieckich władz w ściśle tajnym folderze. Ale był to akurat najgorszy moment. W lipcu tego roku Amerykanie zszokowali cały świat i wysłali pierwszych ludzi na Księżyc w ramach misji Apollo. Tymczasem radziecki program utknął w martwym punkcie z powodu śmierci Korolowa, kiedy jego inżynierowie dopiero zaczynali testować długo wyczekiwaną superciężką rakietę N1. Po tak poważnym ciosie Związek Radziecki rozpaczliwie szukał nowych rozwiązań. I choć nie porzucono planów eksploracji Księżyca, większość zasobów przeznaczono na zwiększenie przewagi tam, gdzie Stany Zjednoczone były słabsze, w wyścig międzyplanetarny. Radzieccy inżynierowie mieli zbadać Wenus i za wszelką cenę uzyskać pierwsze w historii odczyty z powierzchni innej planety. Już 17 sierpnia 1970 ruszyła misja Wenera 7, która również została utajniona, lecz bardzo różniła się od poprzednich inicjatyw. Z modułu orbitalnego zniknęło niemal całe wyposażenie, by zapewnić statkowi ochronę przed piekielnym klimatem Wenus. Tym razem wykonano go z tytanu i ceramiki, a projektanci przewidzieli ciśnienie 180 atmosfer, czyli takie samo jak w okręcie podwodnym, gdy zejdzie na głębokość 2 kilometrów. Gruba powłoka kapsuły chroniła tylko najważniejsze detektory oraz wytrzymały spadochron z włókna akrylowo-szklanego, który mógł wytrzymać temperaturę aż do 530 stopni.
Ale nawet przy tak starannie dobranych środkach ostrożności inżynierowie nie mieli gwarancji, że pojazd wygra bitwę z tą straszliwą planetą. 15 grudnia 1970 kapsuła weszła w atmosferę i nagle wszystko się rozpadło. Żaroodporny spadochron się stopił, a tytanowy statek runął w dół z wysokości kilkudziesięciu kilometrów. Sowieci już przygotowali protokół zatajenia kolejnej nieudanej misji. W końcu żadna sonda nie przetrwałaby takiej katastrofy na Ziemi. Ale tu niespodzianka. Na Wenus lądowanie złagodziła potwornie gęsta atmosfera. Wenera 7 rozbiła się o powierzchnię planety z prędkością tylko 60 km na godzinę, czyli jak w zwykłym wypadku drogowym. Kapsuła stała się pierwszym ziemskim pojazdem, który przesłał dane z innej planety i kontynuowała misję przez 23 minuty. Ale nawet mimo sukcesu, Związek Radziecki cały miesiąc trzymał wyniki w tajemnicy. Dopiero w styczniu 1971 roku świat dowiedział się, że na powierzchni Wenus panuje ciśnienie 90 atmosfer i temperatura 475 stopni. Jest tam więc tak gorąco jak w piecu przemysłowym. Jednak kolejna tajna radziecka misja, Wenera 8 z 22 lipca 1972 roku, wykazała, że na Wenus dociera wystarczająco dużo światła, aby zrobić zdjęcie. Co więcej, sonda wykryła lekki wiatr na powierzchni planety, a jego dźwięk można było nagrać. Radzieccy inżynierowie rozpoczęli wyścig z czasem, gdy NASA ogłosiła zamiar wysłania misji Viking na Marsa w celu wykonania pierwszych w historii zdjęć obcej planety. Latem 1975 roku, niemal równocześnie z Vikingiem One, dwa radzieckie statki Wenera 9 i 10 wyruszyły na Wenus. Projekt ich kapsuł uległ zmianie. Żaden ze spadochronów nie przetrwał wcześniej wejścia w atmosferę, więc te wyposażono w specjalne amortyzatory na wypadek uderzenia w powierzchnię. Sprzęt i kamera otrzymały system chłodzenia cieczą. Osłony obiektywów miały otworzyć się dopiero po udanym lądowaniu. Ostatecznie kapsuły weszły w atmosferę Wenus w odstępie 3 dni i bezpiecznie dotarły na powierzchnię, jednak główne osłony się nie otworzyły, ale te zapasowe działały bez zarzutu. 22 października 1975 roku Wenera 9 przesłała czarno-białą i bardzo rozmytą panoramę stosów kamieni pod kapsułą. Co by nie było, jest to nasze pierwsze w historii zdjęcie powierzchni innego świata. 25 października Wenera 10 odesłała panoramę swojego skalistego lądownika z wyraźnie widocznymi wspornikami. Związek Radziecki jednoznacznie wygrał międzyplanetarny wyścig, jeśli chodzi o zdjęcia, bo amerykański Viking One pierwsze fotografie Marsa wysłał dopiero latem 76.
Ale radzieccy inżynierowie nie spoczęli na laurach, musieli już tylko dobić NASA. Kosztowało ich to 7 lat i serię nieudanych prób, ale kapsuły Wenera 13 i 14 w końcu przesłały pierwsze i jedyne kolorowe panoramy powierzchni Wenus. Towarzyszyło im nagranie, które pozwalało zanurzyć się w tym niezwykłym, kwaśno-żółtym krajobrazie. Wsłuchaj się, tak brzmi piekło. Ten huk mógł być odległym grzmotem w chmurach kwasu siarkowego. Minęło prawie pół wieku od momentu, w którym dwie ostatnie radzieckie kapsuły poddano straszliwej temperaturze i ciśnieniu, a odtąd żaden inny statek nie nagrał na Wenus czegoś podobnego. Jednak ten ewidentnie udany program Wenera traktowano jako dodatek do głównego celu pokonania Stanów Zjednoczonych w wyścigu kosmicznym. Co więc stało się z radziecką bazą na Księżycu? Odtajnione dokumenty odkryły przed nami niewiarygodne fakty na temat opuszczonej bazy Gwiazda i kosmicznej broni Sowietów. Rok 1982. Podczas gdy kapsuły Wenera wysyłają na Ziemię kolorowe zdjęcia i nagrania dźwiękowe, łuny korabl ląduje potajemnie na Księżycu. Na pokładzie nie ma jeszcze ludzi. Otwiera swoje drzwi i wypuszcza trzytonowy łazik, który wyjeżdża na powierzchnię, opuszczając tajemniczy cylinder o wymiarach 3,5 na 6 metrów. Wkrótce oddala się od miejsca lądowania. Cylinder znajduje miejsce, w którym księżycowa gleba jest najbardziej urodzajna i zaczyna się obracać. Jego powierzchnia skręconymi ostrzami zamienia go w jedno wielkie poziome wiertło. Ten cud radzieckiej inżynierii to jedyny w swoim rodzaju samowiercący schron. Po 4,5 godzinie wiercenia zatrzymuje się kilka metrów w głąb Ziemi i tak oto może zamieszkiwać w nim trzech astronautów. Przybywają oni na Księżyc kilka miesięcy później. Do 1985 baza Gwiazda składa się z aż 9 modułów ze wszystkimi niezbędnymi elementami wedle planów Barmina, panelami słonecznymi, reaktorem jądrowym, generatorami wody i tlenu oraz laboratoriami. Sześcioosobowa załoga wymienia się raz na rok. Jednak kilka lat później radziecka baza o łącznej wadze 130 ton, której budowa kosztowała 80 miliardów dolarów, stanie się najdroższym opuszczonym obiektem w historii ludzkości.
O ile bowiem sam projekt odniósł sukces, Związek Radziecki miał olbrzymie problemy z kluczowym elementem całego programu, bez którego nie mógł istnieć. Od 1969 superciężką rakietę nośną N1 testowano czterokrotnie. Za każdym razem kończyło się to katastrofą. Źle zaprojektowane rury wlewowe spowodowały, że paliwo wylało się na rozgrzany do czerwoności pierwszy stopień, wywołując potężną eksplozję. Oczywiście wszystko trzymano w tajemnicy, a wszelkie próby naprawienia N1 kończyły się niepowodzeniem. Nowy kierownik programu kosmicznego Walentin Głuszko zamknął w końcu projekt w 1974 roku. W jego miejsce rozpoczęto pracę nad nowym superciężkim pojazdem nośnym. Wulkan miał unieść dwukrotnie większą masę niż N1. Rakieta mogła dostarczyć na Księżyc 43 tony ładunku. Z jej pomocą budowa bazy Gwiazda wymagałaby tylko 4 kursów. Według oficjalnych danych tylko 2 z nich faktycznie się odbyły i miały zupełnie inne zadania. Odtajnione dokumenty wspominają tylko o projekcie radzieckiej bazy, ale co jeśli jego realizacja okazała się taką klęską, że starannie ją zatuszowano? Być może nieudane starty rakiet pozostawiły mieszkańców Gwiazdy bez żadnych zasobów, zamieniając ją w pierwszy kosmiczny grobowiec kilka metrów pod grubą warstwą księżycowego gruntu? Niewykluczone, że tak właśnie było, zwłaszcza że do dziś nie znaleziono jeszcze wszystkich informacji o stworzonej przez Sowietów broni do prowadzenia wojny w kosmosie. Na początku lat 70. Związek Radziecki uruchomił pierwsze w historii stacje kosmiczne. W oficjalnej wersji nazywały się Salut, a ich celem były pokojowe badania naukowe. Jednak tajne dokumenty określały je jako stacje wojskowe Ałmaz, wykorzystywane do badania możliwości prowadzenia wojny na orbicie. Program osiągnął punkt kulminacyjny w lipcu 1974 roku wraz z wystrzeleniem stacji Salut 3, która miała własny identyfikator w programie Ałmaz i przewoziła ściśle tajny ładunek. Było to dzieło o kalibrze 14,5 mm. Taki sam wykorzystywany jest w karabinach snajperskich używanych do niszczenia lekkich pojazdów. Z tą różnicą, że ta broń była kosmicznym karabinem maszynowym, który mógł wystrzelić do 5000 pocisków na minutę. Odtajnione dane sugerują, że 24 stycznia 1975 roku kosmiczne działo poszło w ruch. Wystrzeliło 20 pocisków w specjalnie wysłaną satelitę. Ale co tam się stało z nią, pozostaje tajemnicą. Wiadomo tylko, że sam test został przeprowadzony zdalnie pod nieobecność załogi stacji krótko przed wpadnięciem w ziemską atmosferę.
Jednak biorąc pod uwagę tendencję Sowietów do ukrywania niepowodzeń, niewykluczone, że efekt był rozczarowujący. Broń kosmiczna mogła zostać uznana za niepraktyczną, bo podczas namierzania nią celu stacja się ruszała, a odrzut mógł zmienić jej trajektorię. Za tą wersją przemawia również fakt, że wkrótce po zakończeniu testu radzieccy inżynierowie rozpoczęli pracę nad znacznie bardziej mobilną bronią, która mieściłaby się w dłoni kosmonauty na stacji Ałmaz. To prawdziwy prototyp pistoletu laserowego do niszczenia satelitów. Według częściowo odtajnionych danych opracowano go przed 1984 rokiem. Można go było wystrzelić bez opuszczania statku. Laser przechodził przez szkło iluminatora i był w stanie oślepić wrażliwe systemy optyczne amerykańskich maszyn. Jednak radzieckie działo nigdy nie dotarło na orbitę. Ten projekt, podobnie jak wszystkie inne, porzucono, gdy Związek Radziecki wpadł w głęboki kryzys. Supermocarstwo przeliczyło się co do możliwości w wyścigu kosmicznym. Do 2030 roku NASA planuje wysłać kolejnych ludzi na Księżyc w ramach projektu Artemis. W tym samym czasie mają też ruszyć misję na Wenus. To jednak budzi we mnie niepokój, bo co jeśli gdzieś pośród zimnych krajobrazów Księżyca czy piekielnych obszarów Wenus natkniemy się na pozostałości tajnych porażek Sowietów? Co lub kogo spotkamy tam po 50 latach?